Cześć widzowie! Odyn i Thor to najpotężniejsi nordyccy bogowie, z których Odyn jest oczywiście jego ojcem, mówiąc, że Thor jest od niego silniejszy, co było tylko pocieszeniem i dodaniem siły, bo Odyn był już stary. W dzisiejszym odcinku więc odpowiemy sobie na pytanie, czy Thor Odinson przewyższył Odyna u szczytu jego potęgi. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Odyn żył już kilkaset tysięcy lat albo kilka milionów, z kolei Thor miał na karku tysiąc pięćset, przez które zasadniczo nic nie zrobił, bo Odyn przez całe swoje życie stał się postrachem kosmosu, a przy okazji innych bogów, i to właśnie z tego powodu Thanos siedział cicho, a z Thorem walczył bez żadnych obiekcji, więc można powiedzieć, że to dlatego, że Thor nie miał magii, a raczej nie chciał się jej uczyć, bo inaczej mógłby tak samo jak Odyn mieć niesamowicie potężną magię, z którą równać nie mogłaby się nawet Scarlet Witch. Podczas gdy Odyn uczył się silnej magii i walki boskim orężem jak Gungnir, Thor lubił jedynie rzucać młotem na prawo i lewo i nawet po tysiącu lat nie opanował swojej pierwotnej mocy piorunów, a ponieważ jego matka nauczyła Lokiego czarować, Thor miał to na wyciągnięcie ręki, tyle że on będąc bogiem, a nie gigantem wykazywałby większą potęgę, czego rezultaty najlepiej widać na przykładzie walki Thora z Gorem. Gdyby Thor uczył się magii, to znikanie Gora nie sprawiłoby mu problemu, ponieważ by go wyczuł i przeteleportował się jak Odyn, który nie potrzebował broni, Heimdalla ani nic poza magią, więc pod tym względem nawet Loki jako chłopiec, który przeżył, był lepszym czarodziejem niż Thor, a patrząc na walkę w zwarciu, Odyn również był lepszy, bo miażdżył Helę, a także pokonał Surtura swoją boską włócznią, dzięki czemu zmiótłby Gora z planszy, z którym Thor w swojej najsilniejszej formie przegrał, przez co brak magii działa na ogromny minus Thora. Z drugiej strony, gdyby Thor miał milion lat jak Odyn, to z pewnością również byłby niewyobrażalnie potężny, chociaż pewnie tego nie dożyje, bo Odyn chciał potęgi i zbierał wiedzę, a Thor nie widział nic poza Mjolnirem albo Stormbreakerem, przez co nie wykorzysta swojego potencjału w pełni, a idąc dalej Odyn był zły, zbierając moc za wszelką cenę, co też sprawia, że dopóki Thor nie postawi siły na pierwszym miejscu, to nie ma opcji, że przewyższy swojego ojca. Można w takim wypadku powiedzieć, że w swoich ostatnich chwilach Odyn faktycznie był słabszy od Thora, ale nie można nazwać tego przewyższeniem, bo jak widzimy Thor nie mógł poradzić sobie z Thanosem bez kamieni nieskończoności, a Odyn je rozdawał, co świadczy o tym, że miał potęgę większą niż tę, którą dawały klejnoty nieskończoności, z czego Thor, aby podróżować, musiał korzystać z Thor Force, który pochodził od mocy zwanej jako Odin Force i to jeszcze przy pomocy topora, a nie swojego ciała, co również znaczy, że mobilność też ma gorszą. Thor względem wiedzy nie miał pewnie nawet ułamka tego co Wszechojciec, co utrudniało mu ocenę sytuacji w każdym przypadku, przy czym Odyn posiadał jeszcze wiele potężnych artefaktów, które zdobył w swoich niezliczonych podbojach, a Thor miał tylko swoją broń, w czego wyniku chyba śmiało można powiedzieć, że nie udało mu się przewyższyć Odyna i raczej mu się to nie uda.
Podsumowując, pomimo słów Odyna był dużo lepszy od Thora w walce, magii, wiedzy, przedmiotach i doświadczeniu, ale Thor jest jeszcze młody, więc można mu wybaczyć. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film oraz czy wolicie Thora czy Odyna, jak i to już jest koniec tego odcinka. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!